Aleksander Hutyra, sportywalki.org, z nami Paweł Józefowicz.
Witam.
No to co, może teraz świeży temat to obostrzenia weszły, jak sobie poradzisz bez sali?
No zobaczymy, jak to wszystko będzie. Niby od soboty mają być pozamykane wszystkie kluby, akwaparki i tak dalej. Wcześniej sobie daliśmy radę, więc teraz też musimy sobie dać radę.
Czyli na twardo nie ma, będą jakieś metody takie sprawdzone już podczas pierwszego lockdownu.
Jakieś tam metody będą, prawda? Oby pogoda dopisała, chociaż na zewnątrz to zawsze będzie można coś potrenować na świeżym powietrzu, a jak nie, no to będziemy myśleć.
Jak będzie zimniej, to się można zahartować.
I tak i nie. <laughs>
Jasne. Co, ostatnio były Mistrzostwa Polski, PZKB, wicemistrzostwo. Coś więcej na ten temat?
No tak, były Mistrzostwa Polski, stoczyłem 3 walki. W finale przegrałem z zawodnikiem z Głogowa. Jest generalnie niedosyt, cel był jeden, no ale no walczy się tak, jak przeciwnik danego dnia na to pozwala, prawda?
Czyli czego tam zabrakło?
Generalnie według mnie, w moim odczuciu, no to zasięg, prawda? Przeciwnik był troszeczkę większy, wyższy ode mnie, dłuższy zasięg, bardzo dobrze go wykorzystywał. Mi ciężko było go skrócić i wydaje mi się, że to zaważyło na mojej przegranej.
Jasne, a teraz się szykujesz do startu na Pucharze Europy. Coś byś mógł więcej na ten temat powiedzieć również?
Za miesiąc w Czechach odbywa się czeskie Grand Prix, Czech Open tak zwany, jeden z takich bardziej obsadzony, bardziej i lepiej obsadzonych turniejów w Europie, jakie się odbywają. Zazwyczaj on ma miejsce we wrześniu, no ale teraz go przesunęli na październik. O ile nie zamkną imprez w Czechach, no to chciałbym na niego pojechać.
Tu zawsze tak muzyka głośno gra?
Przeważnie tak, siłownia. <laughs>
Jasne, trzeba się jakoś motywować, a zwłaszcza jak jest taka pogoda. Co, dołączyłeś ostatnio do New World Promotions, możemy coś na ten temat powiedzieć więcej?
Tak, to jest świeży temat. Doszedłem do grupy New World Promotions w zasadzie na dniach. Z tego, co widać, to współpraca fajnie się będzie układała, a jak będzie dalej, jak to wszystko się będzie toczyło, to będzie można coś powiedzieć później.
Jasne, nie przekręciłem nazwy, dobrze powiedziałem w dobrej kolejności?
New World Promotions.
Dobrze powiedziałem, dobra, najwyżej sobie sprawdzę później.
Teraz ja się chyba pomyliłem.
Nie, okej było, okej było. Na co dzień trenujesz w Fighterze, co cię sprowadza tutaj, bo już kilka razy cię tu widziałem w Rio, czyli jesteś tutaj często.
Tak, jestem zawodnikiem Fightera Wrocław od długiego, długiego czasu. W Rio prowadzę treningi kickboxingu. Mam jak na razie taką grupę Open. No i po prostu to jest moja praca, więc
I jak ten kickboxing w Rio?
No jak na razie rozwija się. Ciężko też jest powiedzieć, bo to są nowe grupy, grupa jest bardzo zróżnicowana, więc tak mówię, no parę miesięcy i będzie można coś więcej o tym powiedzieć.
Będą jakieś starty w K1 tutaj podopiecznych.
No tak, no to też jest właśnie za miesiąc jest warszawska Granda na pięści giry, chciałem pojechać ze swoimi zawodnikami, no a tak jak wcześniej wspomniałem o Pradze, no to tak nie, no nie wiadomo, czy to w ogóle się odbędzie, prawda? Gdzieś tam niby w tych obostrzeniach, które dzisiaj wyszły na światło dzienne, jest powiedziane, że bez publiczności mają się odbywać zawody sportowe, prawda? Ale czy takie zawody? Ciężko powiedzieć.
Jasne, mówiłeś tu przed wywiadem, że nie jesteś wirtuozem kamery, ale nie jest tak źle, powiem ci, jest dobrze.
No nie jestem za bardzo. <laughs>
Jasne, ale będzie lepiej, a już jest dobrze, więc jest pozycja wyjściowa jest w porządku. O coś mógłbym jeszcze spytać, bo wiemy o poprzednim starcie, wiemy o przyszłym. Coś jeszcze się szykuje? Jakieś walki zawodowe?
Z miesiąc, z 2 miesiące wstecz dostałem propozycję walki w Ząbkowicach Śląskich na takiej lokalnej gali w meczu Polska-Ukraina, ale z racji właśnie obostrzeń na Ukrainie nie puścili zawodników z tego kraju. Miał być jakiś inny przeciwnik, ale na dniach się dowiedziałem, że gala została odwołana definitywnie przez Sanepid i zostanie przełożona na wiosnę.
Nie puścili ich z Ukrainy, ale przecież tu ich jest dużo w Polsce, to nie można było tego jakoś zrobić?
<laughs> Trzeba byłoby się przejść na pasaż. <laughs>
Jasne, to tam też jakaś gala może się odbędzie w przyszłości, bo to już od lat się o to prosi.
Z pewnością co weekend. Z pewnością co weekend się zna. Jakaś gala jest.
Telefon mi spadł.
No.
No to co, powodzonka życzę, nie zatrzymuję cię, bo wiem, że trening, cały czas praca.
Zaraz zajęcia.
Spoko, dzięki wielkie.
Dziękuję.